Yo! Witam Was w wyjątkowym haulu książkowym. Dzisiaj będzie to haul kryzysowy. Dlaczego kryzysowy? Dlatego, że przechodziłam kryzys czytelniczy i przez parę ładnych miesięcy absolutnie nie chciało mi się czytać, e, <laughs> więc mam dla Was dzisiaj trzy lektury. Jedna jest sprzed ery kryzysu, a dwie to są lektury, które mnie z tego kryzysu zaczęły wyciągać, więc może jeśli jesteście w podobnej sytuacji i też macie tak mm, czytanie nie za bardzo, to mam dla Was super wybór, a jeśli jesteście teraz w czytelniczym cugu, to mam dla Was po prostu fajne lektury, które myślę, że łykniecie od tak. Więc lecimy. Pierwsza książka, o której Wam dzisiaj powiem, to jest książka I Am Bunny. Kim jest Bunny? Bunny to jest piesek, którego możecie kojarzyć z Instagrama albo z TikToka, kiedy był ten szał, szczyt <laughs> szału na pieski, które mówią guzikami, czyli tam pacają łapie po, łapami po różnych guzikach i komunikują się w ten sposób z ludźmi. To Bunny była chyba królową całego tego szału i zresztą nadal jest. Yy, właścicielka, opiekunka Bunny jest dalej aktywna na TikToku i na Instagramie i ja uwielbiam ten profil. On mnie zaskakuje, to co Bunny jest w stanie zakomunikować nieraz, po prostu robi mi klicz w mózgu, więc jestem wielką fanką pieska Bunny i jak tylko się dowiedziałam, że jej opiekunka Alexis Devine pisze książkę, to wiedziałam, że po prostu po nią sięgnę. Nie miałam względem tej książki jakichś dużych oczekiwań, w sumie sięgnęłam do, po nią tak bardziej z sentymentu do Bunny niż z jakiejś, wiecie, wielkiej ekscytacji, co to może być za świetna książka i bardzo pozytywnie się zaskoczyłam. I Am Bunny okazała się być po trochu takim pamiętnikowym zapisem relacji człowieka z psem i po trochu taką naprawdę całkiem przekrojową, bardzo ciekawą i zgrabną analizą historii badań, które dotyczą komunikacji ludzi ze zwierzętami. I to, co teraz <laughs> powiedziałam, wydaje się być jakimś zupełnie rozstrzelonym miszmaszem, a jednak jakimś sposobem powstała z tego wszystkiego bardzo zgrabna opowieść, tak zgrabna, w której te osobiste wątki uzupełniają się z tymi historycznymi, naukowymi, tak jak takie idealnie pasujące do siebie puzzle. I to nie jest cukierkowa opowiastka o piesku, który tam, wiecie, gada guzikami, Moim zdaniem to nawet nie jest książka o psie, a bardziej o tym, jak relacja ze zwierzęciem może się stać takim punktem wyjścia do tego, żeby lepiej zrozumieć siebie. Alexis Devine, czyli autorka, nie lukruje rzeczywistości i pisze wprost o różnych trudnych rzeczach, o tym, że miała na przykład od zawsze problem w kontaktach z ludźmi, że ważną częścią tej historii o Bunny i guzikach jest też to, że Alexis jest osobą ze spektrum autyzmu i złapała na ten temat po prostu hiperfokus, poświęcając masę innych rzeczy na rzecz szkolenia Bunny. Myślę, że to jest książka, z której dużo ludzi może wyciągnąć coś dla siebie, jeśli na przykład <laughs> jesteście tacy trochę mm, socially awkward i lubicie uciekać w różne trochę dziwaczne, może niszowe zajawki, to znajdziecie w tej książce bardzo dużo zrozumienia. Jeśli jesteście na przykład psiarzami i macie ze swoimi pieskami różne kłopoty, to myślę, że może was pokrzepić fakt, że Bunny jest reaktywnym psem, bywa agresywna i nie wszystko za kulisami jest takie idealne, jak, jak to można wnioskować z samego Instagrama. A jeśli szukacie po prostu czegoś lekkiego na nieoczywisty, mało zgłębiony temat, to znajdziecie w tej książce mnóstwo ciekawostek, badań i takich etycznych zagwozdek do rozkmin. Ta książka nie ma polskiego wydania niestety, ale jest dostępna w formie audiobooka czytanego przez autorkę w BookBeat i ja ją właśnie tak przesłuchałam. I w ogóle ja bardzo lubię, kiedy książki, zwłaszcza takie pamiętnikowe, autobiograficzne, czytają ich autorzy, bo moim zdaniem to dodaje taką ekstra warstwę intymności pomiędzy słuchaczem a nadawcą.
I needed a bigger space to explore, both physically and emotionally, so I moved back to Seattle.
I tutaj dokładnie tak jest. BookBeat to jest aplikacja do słuchania audiobooków, która już mnóstwo razy przychodziła mi z pomocą, kiedy szukałam anglojęzycznej literatury i nie chciałam wydawać setek złotych na sprowadzanie jej do Polski. W BookBeat znajdziecie audiobooki i po polsku, i po angielsku, i po włosku, i w ogóle w wielu innych językach, a z tym kodem dostajecie dwadzieścia godzin słuchania za free przez trzydzieści dni dla wszystkich nowych użytkowników. I w BookBeat znajdziecie też kolejną książkę, o której już zaraz Wam opowiadam. I tak, przeczytałam sobie książkę o Bunny, po czym wpadłam właśnie w gigantyczny <laughs> kryzys czytelniczy, który bez kitu trwał chyba nawet więcej niż dwa miesiące, w czasie którego nie przeczytałam nic, aż w końcu trafiłam na książkę Julii Fox, jej autobiografię, która nosi tytuł Down the Drain. Kim jest Julia Fox? Moja historia z poznaniem Julii Fox jest taka, że zobaczyłam już dawno temu tego mema, w którym jakaś pani w wywiadzie bardzo śmiesznie wymawia tytuł filmu Uncut Gems.
Uncut Gems.
Right. Uncut Gems.
W każdym razie to jest Julia Fox.
I w mojej internetowej bańce Julia Fox była taką osobą, którą internet przez długi <laughs> czas bardzo wyszydzał i bardzo miał z niej bekę, bo ona tam była przez chwilę dziewczyną Kanye Westa i tu była jakoś dziwnie ubrana, a tu śmiesznie powiedziała to Uncut Gems i jakby była takim łatwym celem, z którego można szydzić, ale ona się nie złamała i mimo tego szyderstwa i tego hejtu, który ją spotkał, publikowała dalej jakieś tam treści na TikToku i na Instagramie i nagle okazało się, że to jest normalna, spoko kobieta, bardzo pewna siebie, bardzo zadziorna, ale jednocześnie taka skontaktowana z rzeczywistością, nie jest odklejona w taki celebrycki sposób. E, więc ona z tej postaci, która była absolutnie wyszydzana, stała się postacią, e, którą internet uwielbia, przynajmniej ta moja bańka uznaje Julię Fox za taką współczesną właśnie it girl, która ma bardzo ciekawy, zadziorny zmysł modowy, która ma e, ciekawe poglądy, która jest cała w ogóle taka relatable. Teraz ma swój podcast, którego też w ogóle słuchałam, jest spoko, więc jak się dowiedziałam i znowu z jakiegoś mema, że Julia Fox <laughs> napisała książkę, e, a mem był taki, że sama na temat tej książki wypowiedziała się chyba, że ta książka jest masterpiece. <laughs> Czyli znowu jakby pokazała ten swój mm, intrygujący charakter. To wiedziałam, że sięgnę po tę książkę, więc jak tylko ona się pojawiła w BookBeat, to od razu sobie tego audiobooka odpaliłam. Down the Drain to jest ym, autobiografia typu jazda po bandzie i to bez w ogóle przemilczenia żadnej sprawy, która jest kontrowersyjna, oburzająca, niezgodna z prawem albo przekraczająca jakieś społeczne normy, więc miejcie też poprawkę na to, że w tej książce usłyszycie o różnych rzeczach, które mogą być triggerami typu narkotyki, przemoc, seks, wszystko w ogóle. Ale też ja jestem z raczej wrażliwszych na takie tematy i dałam radę przez wszystko przebrnąć, a właściwie to nawet nie przebrnąć, bo to zakłada jakiś wysiłek, a ja tę książkę po prostu pochłonęłam dosłownie na raz. Zaczęłam jej słuchać rano, kiedy wsiadałam do pociągu i do końca tego samego <laughs> dnia nie byłam już w stanie wykonać żadnego obowiązku, bo się wkręciłam tak, że nie mogłam przestać słuchać tego audiobooka. Życie Julii Fox to jest historia, której by starczyło na pięć autobiografii pięciu różnych osób. Ona pochodzi z rodziny włosko-amerykańskiej i wychowywała się dlatego pomiędzy dwoma kontynentami. W rodzinie, w której powiedziałabym, że dominował konflikt i w której ona jako dziecko no nie była niczyim oczkiem w głowie, a to sprawiło, że jako bardzo młoda osoba, dziecko w sumie, ten dom opuszczała. Miała taki instynkt ucieczki, żeby, żeby znikać z radaru i znajdowała sobie mm, na zewnątrz przeróżne, czasami bardzo szemrane towarzystwa.
I bardzo wcześnie życie wyeksponowało dlatego Julię na mm, świat takich dorosłych świat, spraw, w którym musiała ona ekspresowo dorosnąć i zacząć sobie jakoś radzić. I my jako czytelnicy jesteśmy na kolejnych kartach tej książki zaproszeni do tego, żeby jej w tej szalonej podróży towarzyszyć. To jest dla mnie książka z tych, od których no nie da się oderwać z kilku powodów. I dlatego, o czym już mówiłam, że jest pełna szokujących wydarzeń, ale też dlatego, i, i dla mnie to był ważniejszy aspekt, Julia Fox napisała tę książkę bardzo szczerze, tak czasami wręcz mm, obcesowo, ale stworzyła dzięki temu atmosferę taką, jakbyśmy ym, siedzieli sobie z nią na takich nocnych pogaduszkach i po prostu byli tymi zaufanymi osobami, którymi ona zwierza się z różnych y, przypałów. E, Bije z tej książki taka energia, którą po prostu się chce chłonąć. Energia osoby, której życie może jej nie oszczędziło, ale która wskutek tych wszystkich trudnych wydarzeń, które ją spotkały, się nie złamała, nie zgorzkniała, tylko właśnie nauczyła się dzięki temu tak twardo stąpać po ziemi, nie tracąc jednocześnie takiego, nie wiem jak to nazwać, takiego wewnętrznego światła, które niektórzy ludzie mają. Więc dla mnie to jest opowieść o takim absolutnie bezkompromisowym byciu sobą, o zaufaniu do siebie, o akceptowaniu różnych swoich takich dziwaczności i o tym, jak dużo można wziąć od życia na klatę i nie dać się złamać. Mm. Mam wrażenie, że to jest też ta książka, ym, może, że tą książką Julia Fox udowadnia, że nie bez przyczyny zajęła w tej takiej TikTokowo-instagramowej popkulturze aktualnej miejsce ikony, która uosabia taką, wiecie, ciemną, kobiecą energię, bo Julia Fox po prostu jest taką <laughs> energią, więc jeśli szukacie czegoś mm, z tej działki niby popkulturowej, ale takiego bardziej zadziornego z pazurem yy, i równocześnie mocno życiowego, nieoderwanego od rzeczywistości, to na maksa zachęcam Was do sięgnięcia po tę książkę. Ostatnia książka, o której chcę Wam dzisiaj opowiedzieć, to jest książka, która mnie nawoływała od wielu długich miesięcy, ale ja ignorowałam jej nawoływania. Nawoływała mnie ona okładką z pieskiem, która jest bardzo charakterystyczna wizualnie i tym, że to jest książka, która była przez bardzo długi czas wyeksponowana w księgarni, do której <laughs> najczęściej chodzę, ale jakoś tak nigdy, zawsze zawieszałam na niej wzrok, ale nigdy po nią nie sięgnęłam. Aż teraz, gdzieś przypadkiem, a wiem gdzie, w podcaście Okuniewskiej. Usłyszałam, że Okuniewska sobie czyta Cukry i rzuciła takie zdanie, to jest krótka książka. I wtedy mój mózg mi powiedział, ta książka ma pieska na okładce. Okuniewska mówi, że ta książka jest krótka. Ta książka od wielu miesięcy chce, żebyś ją przeczytała. Więc zakupiłam ją, przeczytałam i była to świetna decyzja.
Ta książka to też jest książka autobiograficzna, jak w sumie wszystkie dzisiaj, ale może nie w takim super klasycznym rozumieniu tego słowa, to znaczy nie dostajemy tutaj jakiejś bardzo uporządkowanej tak chronologicznie i logicznie historii życia autorki, a bardziej serwuje nam ona zestaw takich esejów, które po części są stopklatkami z jej życia, a po części stanowią zbiór takich różnych luźnych spostrzeżeń i refleksji, do których skłaniają ją wszelakie codzienne, przyziemne sprawy. Motywem, który we wszystkich tych tekstach jest obecny, jest życie jako człowiek w spektrum autyzmu i sposób, w jaki świata się doświadcza, kiedy to w cudzysłowie okablowanie naszego mózgu jest nieco inne już niż u większości ludzi. Dużo miejsca w tej książce jest dlatego poświęcone takiemu układaniu się w rzeczywistości, która nie do końca jest dla nas wygodna, zrozumiała, może jakaś taka przewidywalna czy zorganizowana w sposób, który jest logiczny. Często w opowieściach Doroty Kotas przewija się taki motyw wyobcowania dlatego, ale też równie często przewija się tam motyw odnajdywania swojego miejsca w różnych, może nie zawsze oczywistych relacjach, lokalizacjach czy takich życiowych kontekstach. Cukry to dla mnie była książka, po przeczytaniu której się bierze taki O, taki wiecie, wielki oddech ulgi spod znaku, a, czyli nie tylko ja tak mam. I myślę, że wiele osób znajdzie w tej książce coś, z czym się można utożsamić, bo autorka bardzo szczerze pisze w niej o mm, trudnych relacjach rodzinnych, o dorastaniu na przykład w poczuciu samotności, o takich trudach wchodzenia w dorosłość i czymś, co ja na przykład odczuwam często, czyli takim rozdźwięku pomiędzy tym, co mówi nasza metryka, czyli tak hej, jakby jesteś dorosły, bądź poważny, a tym, co mówi nasze serce, czyli tak halo, ja nie jestem w stanie ogarnąć tych wszystkich poważnych spraw. Mm, bardzo bezpretensjonalna, szczera, wartko i zabawnie napisana jest to książka. Mm, w mojej głowie ja ją układam sobie gdzieś w tym samym rejonie, w którym trzymam książki Masłowskiej. Mm, może te takie bardziej obserwacyjne, mniej poważne. Blisko bardzo znajduje się też Pawilon Małych Ssaków, może trochę też Taśmy rodzinne, więc jeśli któryś z tych tytułów jest Wam bliski, to myślę, że możecie spokojnie w ciemno sięgnąć po Cukry i przyniosą Wam one trochę radości. Mi przyniosły bardzo dużo, więc polecajka. Okej, i na dzisiaj ode mnie to jest wszystko. Mam nadzieję, że podobał Wam się ten wyjątkowy i trochę kryzysowy <laughs> haul książkowy. Zajrzyjcie sobie do BookBeat, wszystkie linki i kodziki znajdziecie pod spodem i napiszcie też, o, jeśli macie dla mnie jakieś polecajki na wychodzenie z kryzysu, takie książki, od których po prostu się nie można oderwać, ale też żeby nie były zbyt ciężkie. Nie chcę, żeby ktoś w nich ginął, strzelał i żeby działa się krzywda zwierzętom, to <laughs> napiszcie w komentarzu poniżej. Bye!